Co ty robisz?
Zabijam potwory.
Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejna przygoda z Wiedźminem. Lecimy Wiedźminem dzisiaj po znakach zapytania. Już Wam pokazuję mniej więcej, jaki mam plan. Plan jest taki, żeby te okolice tutaj odwiedzić, te okolice, odkryć te tablice. Jeżeli damy radę, to zrobimy ten znak zapytania, ten znak oraz ten. Tę wieś spróbujemy odkryć, tu pewnie będzie jakiś znacznik. Te dwa znaki zapytania spróbujemy. Nie wiem, jakie tutaj są poziomy, dlatego tak mówię, spróbujemy. Chciałbym tutaj naruszyć te znaki zapytania, jeżeli uda, będzie nam dane, koło wsi Sztygary. I będziemy się kierowali, moi drodzy, na wróżbita prawdę ci powie. Nie wiem, czy w tym odcinku, czy nie w tym odcinku, ale na pewno byśmy te znaki zapytania pomału sobie tutaj odkrywali. Ja już sobie go zaznaczę i będę się na niego kierował. Widzimy się przy każdych znakach zapytania, chyba że po drodze wydarzy się coś ciekawego. Wtedy będę wam to pokazywał oczywiście na bieżąco, tak? Zapraszam serdecznie. Dobra, dopadłem tutaj do łupów wojennych. Przybyliśmy, jesteśmy. Nie wiem, czy jest sens brać łódkę. Lecimy. Tylko sobie wezmę... O! Właśnie to. O kurde. Coś jeszcze? Nie widzę, nie słyszę. Tutaj coś jest, ewidentnie. Potrzebujesz klucza. Dobra, kluczyk mam. O kurczęson. Widzieliście to? <laughs> Ja jeszcze sobie tutaj roślinkę dmuchnę, no bo nie byłbym sobą, gdybym roślinki jeszcze nie zahaczył.
O tak. I tutaj jeszcze było. Tak jest. I wylatujemy na powierzchnię. No fajne, fajne. To było bardzo fajne, bardzo proste i znajdźkowe. Zaraz zobaczymy, co mamy. Tutaj jest jeszcze przeciwnik, to go spróbuję pokonać. No dawaj, wychodź. Wychodź. Aha. Dobra, jesteśmy. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Słabsze jest, ale fajne. Srebrny miecz, ale zobaczcie jaki. O, mieczyk, powiem wam, jest konkretny. No to bierem. I teraz tak, na podpalenie, moc znaków. Jakie ja tu miałem? Oszołomienie, zamrożenie i podpalenie. Wezmę krwawienie, wezmę podpalenie i wezmę moc znaków. To się może przydać. Na razie do kowala się nie wybieram, więc nie rozbiorę tamtego miecza. Ale kurde, fajna znajdźka. Zobaczcie. Tutaj mamy żarcie. To po drodze szedłem tutaj, była chatku. Nie było sensu chyba wam tego pokazywać. Dobra, lecę dalej. Lecę teraz tutaj. Nie, najpierw do wsi. Dobra,
Zbroję lodem miał malowaną.
jesteśmy przy wsi.
Siwo po przymrozku, a ślipia czerwone.
Nawet się nie rozejrzałem, czy są jacyś żołnierze, ale musimy przeszukać te...
Nachylił się nade mną.
Czego wy chceta?
Nic nie chcę ta, no co ja mogę od ciebie chcieć, kobieto? Nic do ciebie nie mam, naprawdę. Naprawdę nic. Nie wiem, czemu ci ludzie tak mega wrogo są nastawieni. Wiedźmini, kurde, pomagają im w sumie. Tak to przychodzą i chcą pomocy, a tak to mówią. Patrz, no nie trafiłem. Aha, czyli w to trafiłem, a w to nie trafiłem. Ciekawe. <laughs> Dobra, tędy, tędy. Czekaj, bo muszę ci tutaj przeszukać okolice przecież, nie? O, proszę.
Gdzie się tak śpieszycie?
Nigdzie. Donikąd się nie spieszę, babciu. Czy tam dziewczyno. Tutaj i tutaj. Bardzo fajne znajdźki. Kurde. O! O, proszę. Tędy.
Ty
Wysłałam dzieciaki po grzyby
Zobaczmy.
jesteś ten białowłosy?
wczoraj. Do lasu? Same? No wiesz, u nas wiele gąb do wyżywienia.
Dobra.
Coś z ciebie za matka. Teraz więcej żarcia dla reszty zostało.
O, będzie można się bić. Zaraz zawalczymy. Odkryjemy tylko tablicę. No proszę. Zobaczmy, co ma kupiec.
Czego?
Pokaż, co masz.
Pokaż mi swoje towary.
140 dasz mi za ten miecz. O kurde. Powiem wam, korci, korci. Ja wiem, że pewnie dostałbym więcej za ten, ale na razie wyprzedaję to, co mam. Bo nie chce mi się tam teraz latać. Tego można przeczytać. Tego widocznie jeszcze nie mam. Te karty na razie nie jest mi dane je posiadać. Dobra, słuchajcie, ja to sprzedam. Tak. Ile ty jesteś o, u niego patrzcie, 1700. Dobrze. Tutaj mam... Aha, to są ogłoszenia z tablicy. To nie, ale tak, to mogę mu sprzedać przecież. To mogę mu sprzedać.
Bywaj.
Książki, moi drodzy, jeżeli ktoś czegoś nie czytał, bardzo proszę. Panie Lasu, tutaj następne. Wydaje mi się, że wam to pokazywałem, ale nie jestem przekonany tak na 100%. Do Tamary list, nie, to już czytaliśmy, to już na pewno czytaliśmy. Pokaż mi teraz tutaj książki. Starsza krew, to z tą Temerią, to już czytaliśmy. To na pewno. Ja bym chciał na alchemię wejść. O, to by mnie właśnie interesowało. Czy ja mogę mutageny powodować? To ja będę powodował. Bardzo chętnie. O, mamy duży mutagen. Te mutageny są bardzo fajne. Nie wiem, o co chodzi, że wszystkie mikstury, ale brzmi jak dobry plan.
Brzmi nieźle, więc biorę. Na razie to tyle. Białej mewy nie zrobię, bo nie mam mocnej żołądkowej. I tutaj spirytusu też nie posiadam. No dobra, okej. Co ty dajesz? Aha, że wszystkie niby mogę wziąć jeden raz? Kurde, nie wiem, może się przyda, może się nie przyda. No nie wiem, to będziemy dopiero na to patrzeć.
Mój stary nie chlał dzień w karczmie.
Idziemy zawalczyć.
Serca nie masz. Mam pieniądze w starym domu.
Może siwo... Jak cię zwą? Umiesz się bić?
Geralt, umiem.
Ha, w takim razie stawaj w szranki!
Tu jest kurde 70, zobaczcie. Ale lipa. Mogłem tego jedzenia więcej sprzedać. No cóż,
Jestem gotowy. Walczmy.
Ludzie! Rybożer znalazł wreszcie przeciwnika! Tu i teraz na ubitej ziemi będzie walczył z Geraltem zwanym Młotem!
Mogę z wami zamienić dwa słowa przed bójką, panie? Proszę. Widzę coś za jeden. Gdzie mi tam do ciebie? Chcę przeżyć. Ostatnio w rzekach ryb nie ma. Dzieciaki głodne płaczą, a za zwycięstwo dają worki mąki. Zlitujcie się i dajcie mi wygrać.
wiecie co? Słuchajcie, to jest bardzo szlachetne, że byśmy mu oddali, nie wiem, wygraną, natomiast jeżeli będzie opcja, żeby mu coś podarować, nawet darować mu całą wygraną, chociaż wychodzimy na zero, przypominam, w tym momencie, to ja mu ofiaruję tę wygraną. Natomiast nie chcę się podkładać. To by było nie w porządku i wobec samych siebie, Geralt sam siebie by oszukiwał i tak naprawdę wszystkich dookoła. Nie, to jest bez sensu.
Nie podłożę się. Jeśli chcesz wygrać, musisz mnie pokonać.
Tak jest, w uczciwej walce.
Dobra, po nim. Udało się.
Jak było łatwo zgadnąć, Wiedźmin wpierdolił rybożerowi. Aż miło było popatrzeć, jak robi mu z mordy jesień nowożytności.
<laughs>
Ciągle jeszcze możesz pokonać kowala.
Śwież, żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
Porozmawiam teraz z tym rybakiem.
Ej, rybożer!
Czego ode mnie chcesz?
Musiałem wygrać, ale nie chcę, żeby twoja rodzina pomarła z głodu. Weź tę sakiewkę.
To... O, dziękuję, panie.
Dałbym mu więcej, gdyby była taka opcja. Czekajcie.
My, prości ludzie, nie szukamy zwady.
Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki dumny nie będzie.
No.
Witajcie!
Zobaczymy, co ty masz w ogóle.
Pokaż mi swoje towary.
W ogóle coś ciekawego masz? No kurde, karty fajne masz. Patrz. Ale to jest drogie. Dobra, na razie mnie nie stać na takie wydatki. To sobie darujemy.
Bywaj.
Muszę więcej
Oni by ten wiedźmak dziwolo?
znajdziek mieć.
Mały fiutek.
A tam ludzie.
Gdzie się tak śpieszycie?
To wy opowiadacie.
Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki dumny.
Zobaczymy, może w tej chatku coś znajdziemy ciekawego. O. Nie ma. W ogóle zero.
Co ci się stało?
A tutaj? O, jest coś. Dobra, jest coś, coś jest. No to jakiś tam kubek, butelka wody. No butelka wody. No ale zawsze to do przodu, a nie do tyłu, wiadomo, nie?
A wy białowłosy co się tak dręczycie? Krwawy baron wie o was?
Fajnie.
Gosławka ciągle słabuje. Czoło ma jak piec gorące, majaczy.
Dobra, tutaj coś tam pozbieramy. Tutaj jest, o, znajdźka.
Jakim za pomoc zapłacę? Już się odnowił tylko zupę z kolą.
Fajne. No proszę.
Lubisz świerszcze?
O, tam jest dużo znajdźków.
Złe sny.
Dobra, mamy to.
W koszmarach przypomina.
Dobra, tutaj musimy chyba wleść.
Jak miałam pochodzić?
To zaraz, chwila, moment.
Ja nie wiem, gdzie ich czarni tracili.
O.
Pewnie gdzieś w lesie.
O, proszę bardzo. Nie, no naprawdę te znajdźki, zobaczcie, no, postawią nas troszeczkę finansowo na nogi, nie?
Skrzyp, skrzyp, sznurze, tańcuj duszko.
Zawsze to parę centów do przodu.
No tutaj to tak, że no niewiele. O, patrz. O kurczenson. Nie lubię takich zamkniętych pomieszczeń, bo zawsze mam takie, wiecie co, taki posmak, że a, tam coś pewnie byłoby ciekawego.
Kto nas, biednych ludzi, przed tymi zbirami obroni?
A
No kto?
przed jakimi zbirami? O czym ty mówisz? A właśnie, ja nie zobaczyłem jeszcze tych zadań. Zaraz zobaczymy.
O co poszło?
Patrz no, co mi przyszło znosić na stare lata, byle ciura dachu nad głową mi odmawia. A urodziłam się córką szlachcica. Cały folwark do mnie i brata należał.
Co się z nim stało?
Ech, któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy. Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Ach, nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w tę stronę, to brata już nie było. A ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły.
Mógłbym się zająć tymi potworami.
Jesteś wiedźminem, prawda? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Ale mnie tam wszystko za jedno, bylebyś był uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami. Są twoje.
A ty? Co z tego będziesz miała?
Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale wiem, że wy, Wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty cię nie wypuszczę.
Zaraz zobaczymy, co to za zadanie. W sumie to nie jest tak daleko, z tego co widzę.
Widzieliście, jakie mam
Jakieś 600 kroków, o tutaj. A my i tak podążamy w tym kierunku, bo będziemy odwiedzali te znaki zapytania. Kurde, czemu nie? Czemu się tym nie zająć? To i tak jest nam bardzo po drodze. Z chęci zarobku to nawet powiem wam, że zastanawiam się, czy się nie przenieść teraz do Sztygarów i nie zrobić tego po prostu. A potem wrócimy sobie do znaków. Dobra, moi drodzy, zastanowiłem się, przemyślałem. Myślę, że spokojnie możemy lecieć na to zadanie. Czemu nie, kurde. Zdążymy zrobić te znaki zapytania najwyżej w innym, kolejnym spotkaniu. Tak myślę. Zaraz zobaczymy, ile nam to zajmie.
Dobra, jesteśmy prawie na miejscu, bo musimy tam oczywiście dotrzeć. Bo też i czemu nie. Użyjemy kunia. Płotka, gdzie jesteś? O, płoteczko, kochana.
Jedź, Płotka!
Płoteczka to jest płoteczka. Dobra, lecimy. No już się zbliżamy. Teraz ja sobie tutaj wezmę Quen, bo nie wiem naprawdę kompletnie,
W folwarku musiała mówić staruszka.
czego tutaj się spodziewać.
Spust pułapki. Potwory nie zostawiają pułapek. Ktoś tu jest. I po problemie. Wszędzie pełno pułapek, muszę uważać.
No właśnie, kurczę. Dobrze, że to jakoś minąłem, bo... Ale skoro są tu pułapki, ja się spodziewam, powiem wam, najgorszego. Zaraz zobaczymy. Teraz tak. Okej, to przeczytamy. Przeczytamy sobie, od razu przeczytamy sobie te wszystkie dostępne, proszę bardzo. Zlecenie bogowie i zlecenie potwór z cmentarza. Też może być bardzo ciekawe. Następna znajdźka do przeczytania. Tak, liczyłem po cichu na jakieś, wiecie... O!
Dziennik. Trochę sfatygowany. Ktoś tu spisał wspomnienia.
Przeczytajmy. No, powiem wam, ciekawy dziennik. Daje dużo do myślenia. Się przekonamy, czy było warto tutaj. Nie było warto tutaj wchodzić. O, tutaj jakaś sztabka, to fajnie. Pozytywnie. Znowu. Dobra, pułapka rozbrojona. Tam jakieś wilczki pewnie się czają. Tam mnie na razie to nie interesuje, ale wiecie co? Ciekawość, ciekawość, po prostu ciekawość. Jeszcze raz ciekawość. Tutaj mną trochę rządzi. Dobra, tutaj nic nie było ciekawego.
Będę tędy jeszcze biegał. Spróbujemy tak, tak, tak. Tutaj coś jest, ewidentnie. Pułapka. Kurde, te pułapki mnie bardzo zastanawiają.
Te mam z głowy.
Czy to nie będzie czasami... Kurde, za blisko podszedłem. <laughs>
Eksplodująca pułapka.
No.
Ten, kto ją zastawił, zna się na rzeczy.
Dobra, tutaj <laughs> jest. Kurde, za blisko podszedłem, naprawdę, no.
Te mam z głowy.
I coś tam. <laughs>
Spust pułapki.
O kurde.
Zaraza.
Patrz. Ja mam takie podejrzenie.
Ciekawe, które drzwi otwiera.
Klucz do szopy. Teraz rozbroimy najpierw to. Teraz to. Ale nam się misja trafiła, kochani. Aha, jeszcze tak. Upewnię się. Nie, tutaj już więcej nic nie znajdę. Kurde, patrzcie, no. Nawet wchodzisz do domu i nie wiesz. Proszę, pułapka.
Te mam z głowy.
Patrzmy tu.
Spust pułapki.
Gdzie? Tutaj. Ale powiem wam, ciężko jest je dostrzec.
Te mam z głowy.
Naprawdę. Na tym polega też idea pułapki, nie? Ale bardzo zmyślnie porozstawiane. To na pewno nie jest potwór. Wydaje mi się, że to może być ten Wiedźmin Leto. Ale wiecie, no, tak mi się tylko wydaje, tak? Aha, tutaj byliśmy, kurde. Słuchajcie, byliśmy tutaj. Teraz w takim razie wejdziemy do szopy. Bo jeszcze tutaj bym...
Jakiś ruch. Trzeba nadstawić uszu. Szum dobiega stamtąd.
No dobra. Okej.
Wyglądają jak bliźniaki. Ten chłopak musiał być bratem staruszki.
Dobra, to zabieramy sobie do góry. Beczek. No tak, powiem tak, ze znajdziek na razie tutaj szału nie ma, jakiś świecznik. Zawsze to wiadomo, parę groszy do przodu, ale Na razie nic takiego cennego, nie? Powiadasz, że tam. No dobra, tam zaraz zajdziemy. Chwila, tylko jeszcze wlezę sobie tutaj. Tutaj. Aha, tu są pułapki, które ten... Dobra, no to co? Chodzimy.
Te mam z głowy.
Dobra, próbujemy. Próbujemy. Powoli, spokojnie, bo
Szelest dobiega ze stodoły.
dobiega ze stodoły do...
Ktoś tu kiedyś mieszkał. Dolores.
Okej. Pułapki nie będzie.
Coś tam jest. Jakaś skrzynka.
O proszę. Ale znajdźka, proszę bardzo. Rozbity bank. Dziękuję. Kurde, Dolores. Dobra, kochana Dolores, ale wiecie, obiecaliśmy, że coś zrobimy w zamian, więc spróbujmy oczyścić ten temat. No właśnie, dobiega ze stodoły. Tylko jak tam się dostać? O, powiedz. Kurde, kątem oka w ostatniej chwili
Te mam z głowy.
ją zauważyłem. Kurde, ale zmyślnie porozstawiane są te pułapki. Mówiłem?
Coś tu nie gra.
No.
Spust pułapki.
Rozbroimy to.
I po problemie.
Nie, nie, tutaj jeszcze nie jest po problemie.
Spust pułapki.
No.
I po problemie.
Próbuję tutaj dojść. Tam jest pułapka, to na pewno. Kurde, patrzcie, jak to jest pozastawiane wszystko. Masakra. Kurde, ale się komuś chciało? Nie wiem, a tam to też sięgnę.
Te mam z głowy.
Nie. Rozbrój ją. Uzbrój, ale ja bym chciał rozebrać ją. Jak tamtą rozebrać? O. Uzbrój. Ale tamtą jak? Nie będę wiedział.
Te mam z głowy.
Dobra. Kurde, no nie wiem, jak tam się dostać. Chyba się udało, ale zaraz zobaczę. Nie, nie udało się. Nie, no udało się, dobra, okej. Udało się. W porządku.
A, strych. Muszę się tam jakoś wspiąć.
Dobra, tam jakoś wspiąć, ale... Znajdźki są bardzo ciekawe w takim razie. Bank rozbiliśmy, kasę dostaliśmy. Nie możemy narzekać. Teraz wypadałoby... O.
Może jest na tyle długa, że wejdę na stryszek.
Zobaczyć, co tam się kryje. Może tam będzie ów potwór.
Zobaczę, co jest na górze.
Refleks ci szwankuje. Moje pułapki zanadto cię nie uszkodziły?
Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Do następnego. Aha. Łapkę daj i skomentuj. Dobra, trzymajcie się. Hej.